Witam ponownie. Dogrywam do shortu. Jałówki Limousin jadą na ubój. Mamy już wagę półbojową. Ile ważyły jałówki i jak to by nam wyszło. Półtusze z tej jałówki, która jechała w poniedziałek, ważyły 368 kg. Ja sprzedaję mięso po 41,90 wychodzi netto, co daje nam za tą jałówkę 15 419 zł i 20 groszy za półtuszę. Plus 200 zł za podroby, których waga nie wchodzi w wagę półtuszy. Podroby, czyli żołądek, serce, wątroba i płuca. Co daje razem 15 619 zł i 20 groszy. Koszty uboju, transportu do ubojni, transportu mięsa i rozbioru tego mięsa to jest 1200 zł, co daje nam już na czysto 14 419 zł i 20 groszy za tą jałówkę netto. Przyjąłem, że wybicie jej było około 61,5%, czyli 368 kg podzielić na 0,615 daje około 600 kg wagi żywej tej jałówki, czy ona około 600 miała. I teraz to, co mieliśmy za tą jałówkę po odliczeniu kosztów transportu i uboju, czyli 14 419 zł i 20 groszy, dzielimy przez 600 kg, tyle co ona ważyła na żywą wagę, to daje nam 24 zł i 3 grosze netto za kilogram, plus 8% VAT-u, czyli 25 zł i 95 groszy brutto za kilogram. Bez potrąceń na ożarcie to było. Czyli na rękę za taką jałówkę bym musiał 15,5 tysiąca, 15 570 wziąć, żeby mi się opłacało komuś sprzedawać do hodowli dalszej. A myślę, że ciężko jest sprzedać za taką nawet cenę jałówki z pełną dokumentacją, nawet te najładniejsze.
Także zostają tylko do inseminacji te dwie sztuki. Bo te są też po inseminacji, po Maestro chyba. To są sztuki. No, takie ładne jak te na przykład. Bardzo głęboka jałówka. No niestety pojadą na ubój, bo brakuje nam sztuk na mięso. Bo od 2 lat prawie sprzedajemy na RHD. Sprzedajemy tylko swoje sztuki. Staramy się, żeby to były z naszego gospodarstwa. No i muszą te jechać, bo zostało tylko 5 byczków i 4 jałówki. Te duże. I to musi nam starczyć do lata, zanim kolejne dorosną. Także pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy.